Szczęść Boże, ksiądz Bogusław Tokarz, przewodnik Grupy dwadzieścia pięć, Święty Just. Dzisiaj trzeci dzień pielgrzymowania, tej wyjątkowej, sztafetowej pielgrzymki w tym roku. Pielgrzymują grupy osiem, dwadzieścia cztery i nasza dwadzieścia pięć. Dzisiaj zastanawiamy się nad rzeczywistością grzechu. Każdy człowiek naznaczony jest grzechem od chwili chrztu. Każdy z nas właśnie otrzymał łaskę uświęcającą, stał się dzieckiem Bożym, ale niestety ta natura grzechu w nas została i dzisiaj podczas całego dnia pochylamy się nad tą sferą. W kazaniu usłyszeliśmy, że o grzechu nie możemy mówić z pominięciem tego wybrania przez Pana Boga. Nie możemy mówić o grzechu, nie zwracając uwagi na to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Bożymi, jesteśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo. W, kon- w konferencji usłyszeliśmy, czym jest grzech. Grzech to zerwanie relacji, to oddalenie się od Pana Boga, brak posłuszeństwa właśnie woli Bożej, Słowu Bożemu. To wszystko sprawia, że my na skutek grzechu oddalamy się, zrywamy tą relację z Panem Bogiem. Ale przykład świętych, przykład błogosławionych pomaga nam w tym, abyśmy szli drogą świętości. Bo Jezus przyszedł po to, aby pokonać śmierć, aby pokonać grzech, aby pokonać szatana. I jeśli chcemy być świętymi, jeśli chcemy podążać tą drogą świętości, to musimy zaufać Jezusowi Chrystusowi, zaufać temu Bożemu miłosierdziu, pójść do spowiedzi, skorzystać z sakramentu spowiedzi. To wszystko sprawia, że będziemy iść drogą świętości. I dzisiaj próbujemy pielgrzymom, sami próbujemy w tą rzeczywistość wchodzić, abyśmy się uczyli właśnie iść drogą Jezusa, zaufać Jezusowi, abyśmy mogli pokonać śmierć, abyśmy mogli pokonać szatana i grzech. I wszystkim pielgrzymom, wszystkim duchowym pielgrzymom, którzy łączą się przez transmisję, tego życzę, abyśmy zawsze patrzyli na ten ostateczny cel, a tym ostatecznym celem jest niebo, osiągnięcie świętości. Dziękuję bardzo i wszystkim życzę owocnego pielgrzymowania tego y, fizycznego tutaj podczas pielgrzymowania, jak również tego duchowego przed odbiornikami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.